Okej, witam was w kolejnym odcinku. Pierwszy samochód już oddaliśmy do Majkiego. Yy, tak sobie pomyślałem, czy jakbyśmy tutaj jakiś samochód jeszcze zgarnęli, czy nam od razu wypłaci chłop kasę. Pobiegnijmy kawałek. Dawaj gruby. Yy, tutaj. Dawaj, dawaj gruby. Nie, trzyma się chłop. Tu przeładujmy giwerę naszą. Schowajmy. Może nam się zaraz przydać. Dobra, zobaczymy, czy Majki nam zapłaci za samochód. Trzeba do jakiejś drogi dotrzeć, gdzie, gdzie już jakieś samochody jeżdżą. Tutaj jeździły, z tego co pamiętam. Dawaj. Gruby, dawaj. O, się chłop nabiega. Furgona? A, tutaj jakiś stoi. Myślę, że zrobimy to wybijając szybę. Czy zamek? Tam jest policjant. Gdzieś. Dobra, wsiadajmy do Schuberta. Taksi.
By a country road, wild rose.
Radyjko wyłączymy. Wsiadaj gruby, musimy samochód dać na złom. Co, Majki, zapłacisz nam za to? Wysiadamy. Tara, tara. I tutaj się go złomuje. Użyj prasy. Ile zarobimy? czterysta siedem. Ha! Za sprasowanie taksóweczki. A tutaj do nas czarnuchy strzelali. Jak już tu jesteśmy? Zarobimy coś? Nie, nie zarobimy nic. No dobra. Dawaj gruby, robimy następne zadanie. A to nasz stan konta. Gdzie my tu mamy jakiś portfel? Inwentory? Coś jest? Jakieś informacje ogólne? Ile kasy? Ile co? O, jest na mapie siedemset dwadzieścia osiem dolców. No dawaj gruby, dawaj, dawaj. Yy, przepraszam kolego. Czy pomożesz mi przepchnąć ten samochód tam do praski? Niestety chyba nie. Yeah.
Yeah. Reload. Dobra, chowaj. O, tu jeżdżą autka. Zaraz zarobimy dwa koła dla siory. Tak na szybko. Yo, motherfucker. Dobra, coś jedzie. Ło! Grubasek przeskoczył przez furtkę. Możesz ty.
Hey, you, get out. Please don't shoot.
Ma, ma. Jedziesz, gruby? O, gruby teleportował się do auta.
E C L A.
No właściciela możemy w sumie przejechać.
Classic music for a classy city. Empire Classic Radio.
Malta, Italy was the
I tak idzie do praski, więc możemy sobie wskoczyć nawet do tego boksu. No i prasujemy następny. Zobaczymy, ile za ten dostaniemy. No, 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 no. No, grubasek jakby został w prasce. Yy. Seria Discovery. Jak to jest zrobione? Prasa w tym momencie jest... Nie. Aż dwa. czterysta czternaście dolców. A? Opłaca się. Kurde. No już mamy tysiąc sto. Dwa koła dla siory musimy ustrzelać. No niestety, musicie się przemęczyć. Yy, odcinek krótki, ale to będzie taki odcinek złomowanie pojazdów. Damn. Gruby trochę schudnie. Biegnie z nami. Teraz jakiś może dla odmiany inny samochód. Coraz więcej dostajemy za te auta. Yy, mm, pani wybaczy. Kurczę. Co tu zrobić? Din, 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 din. Co ty tu? No nie mam serca, dobra. Taki samochód już mieliśmy. Tu jest wojskowy?
Get out of there.
No wysiadaj stąd, chłopie.
No, no, come on, have a heart.
No to stół dziób i lecimy. Dawaj Schuberta. Teraz takiego. Postaram się w stanie idealnym go dostarczyć do praski. czterysta, czterysta, no dwa autka i mamy już, nie?
Zaraz będziemy robić zadanie, zaraz, jeszcze chwila. Na razie chcę dla siory uzbierać te dwa koła. Zobaczyć, czy to jakoś uży praski, jak to jest zrobione. No gruby, zjeżdżaj mi stąd, bo nie zobaczę, no. czterysta cztery osiemdziesiąt. Ha! No to jeszcze czterysta pięćdziesiąt dolców. W sumie ten już jest sprzedany, nie? Dobra. Dobra, bo wybuchnie. O, tutaj są jakieś samochody. Ja tak daleko szukam. No kurde. Szybka. Ciach. Tam jest jakiś miód malina. Ale którymś trzeba będzie się dostać tam. A to ukradniemy sobie samochód. Wysiadać. Tararam, tararam. I w dziesięć minut. Tak, czterysta pięć. I magiczna kwota za chwilę będzie. No spierdzielaj, grubasie. Jeszcze zobaczę, czy to jest cały samochód, czy tylko taka podpierdółka. Podpierdółka. Dobra, prasujemy ten furgon. Otwórzmy go kulturalnie. O, to ma jedną zapadkę.
Ah, damn it.
O, damn it. Schubert Pickup. W stanie, jak widać, nie bardzo.
A surprise attack on Allied air forces made for a deadly reprisal during Operation Bodenplatte just over a month ago.
Kurde. Schubercik.
German Luftwaffe planes surged in early morning to the surprise of Allied forces in France, Belgium, and Holland. two hundred Allied aircraft were destroyed, and another one hundred fifty were damaged before Allied fighter pilots took to the skies to
O, kurde. Dojedziemy. Dobra. Tak sobie pomyślałem, zdemolujmy troszkę ten samochód. I używamy praski. O, grubasek się nauczył. Już prawie na schody nie wchodzi. czterysta osiemdziesiąt. Te. Nie przyczasnęło mnie niestety. Dobra, i lecimy w takim razie.
A John ma wlot paliwa? Tutaj. O, fuck. Nie udało mi się wykonać misji. No, kurde, przez głupotę.
All right, let's go home. I'm exhausted.
Dobra, wracamy do domu, ledwo żyję, a samochód widzę, że jest. O, ale kasę mamy. trzysta dwadzieścia. O, fuck. No przez głupotę, no. Stan się nie zapisał. Kurde, dwa tysiące dolców już miałem. Ja nie mogę. Nie no, to tamte są samochody? Są. No to trudno. No musimy jeszcze raz. Łoiczka Bonę. Jimmy, Jimmy, Jimmy. Stój, bo strzelam. O, to radiowóz. Motherfucker. Dobra, chłopie, sprawa jest taka, że potrzebujemy tutaj.
Get the fuck out.
Please don't shoot.
No i dobrze.
Look out!
Dawaj, Mike, zjazd. Się zablokowałem. Też niefortunnie jakoś. Dobra, wysiadamy. Co jest, Majki?
So, uh, if I got a car I want to get rid of.
Yeah, just bring it by and I'll take it off your hands if I can. And I'll make it worth your while.
Trochę bez sensu, kurde, tak teraz myślę, bo po co ja strzelałem w ten bak? Ja pierdzielę. Już bym dawno sobie tam gdzieś misję wykonywał. Stój, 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 stój! Taksówki były w cenie! Ej, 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 gościu! Aż kurde, nie przeładowany. Dobra, w dupie. Następny. Czekaj, ej, gościu! Masakra jakaś. No ale tu jest chętny pacjent. Dobra, grubasku, bierz drugi samochód i już. Jak na statku, buja. Buja jak na statku, bujaka, bujaka. Dobra, ten jeszcze jeden i tamte dwa.
World War Two and Empire Vet. You can make a difference.
Pierdzielaj, Majki.
He was a World War One Navy veteran who entertained his fellow.
Patrz, jaki samochód mamy. Chłopie. Dawaj, bultu dwa koła i... No, grubasek na, na schody. czterysta osiemdziesiąt. Tiri, tiri. Teraz tam chyba szybciej idzie. Tak mi się wydaje. Ła! Ups, sorry. Bo nie będzie mnie słychać. Tirin, tirin, ta, ta, ta. Yy, radiowóz, panowie? Co za gnida. Dobra, zaraz jakiś znajdziemy samochód. Ten będzie dobry.
Hey, you, get out.
Dawaj, wysiadaj, gościu. Nie mamy czasu. Na pieszczoty.
Run!
Morda. Czy my tam dostaniemy się jakoś na te wysypisko? Może tutaj? Wysypisko, złomowisko znaczy. Kurde, ponastawiał tych gratów. Nawet nie ma jak przejechać. No, ślisko.
Co, Majkuś, następny samochód do kolekcji. No dobra, ja wysiądę, nie wiem jak gruby. No wysiadaj, chłopie. Postaram się, żeby pan starszy nie wszedł na schody. Luźniej praski. Wynocha. czterysta siedem, następny. Tak, to już będzie praktycznie wszystko. Yy, wsiadaj. Wsiadaj do Schuberta. Złomujemy co się da. Ten, ten, ten. Dobra, z grubym będziemy prasować. Nie, wysiadł. Kurde no. Parkowanie tyłem.
World War.
Dobra, wysiadamy. Wysiadamy i lecimy na praskę. Ta-ra-na-na-na-na. Dobra, mamy te swoje dwa tysiące już. Tak, nawet dwa tysiące trzysta, więc, więc spokojnie możemy lecieć już teraz tam, gdzie grubas chce. A gruby chce nas przewieźć. Przewieźć kawał drogi. W sumie tu, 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 koło tego, dobra. Taram, taram. Ja sobie jeszcze y, po drodze tam widzę, że będę przejeżdżał koło sklepu z amunicją i z bronią. Podejdę na chwilę na małe zakupy. No, musimy poczekać na transport. Ok, jest nasza taksówka. Tutaj elegancko. Elegancko, dwie osoby w taksówce.
Get the fuck out.
To jakiś wojskowy chyba. No, oni wszyscy wojskowi. Dobra, jedziemy.
Dobra, mamy sklep z bronią. Dzień dobry.
Come on in.
Rewolwery. czterdzieści dziewięć dolców. No weźmy.
The weapon of choice for Empire Bay's finest.
Co to mamy? tysiąc dziewięćset dwanaście.
I loaded these myself in the back.
Bierzemy. No, amunicja do rewolweru, tylko amunicję. No dawaj tam max, nie? Co to, amunicja? Tylko? A, bo my mamy tą tysiąc dziewięćset jedenaście. Dobra, co tam jeszcze, gościu, masz? Co pan tu ma dobrego?
Can I help you?
Nic pan tu nie ma. No to dobra, to zrobimy wypad, nie? Przejrzyj ofertę. No tylko to, okej, dobra.
Are you looking to buy a gun or you just need some ammo?
Wychodzimy.
Don't be a dumbass.
Mamy to, mamy to, spoko. O, dziadek, nie podniecaj się. Policja. A my tu mamy swojego, swój środek locomotion. Dawaj, grubcio i... O Jezu, co tu jest? Panowie policjanci, tu jest stop.
Hey, we should take the highway, Vito.
No już jedziemy, nie ma problemu. To samochód mamy nieprzystosowany do autostrady, bo
All right, you pulled off that job without fucking it up. Nice going.
Yeah, but I almost got my ass kicked. I didn't live through the war just to die in Sand Island.
Hey, that's all part of the deal, pal. Take it or leave it.
ja też tutaj mogę strzelać w ogóle chyba z tego co pamiętam,
Besides, it ain't like you're qualified for anything else.
I guess you're right.
Don't worry about it. It's all gonna be a piece of cake.
chyba z broni, ale może nie teraz. Ale wiem, że jest taka możliwość. Pamiętam, że jechałem sobie i strzelałem kiedyś.
So, uh, what's the story with Brewski?
Mike's a good guy to know. He's a little grouchy, but he's always got a scam going. He deals with stolen cars mostly. Spent some time inside a while back. I heard he used to stick up gas stations back in the day.
You gonna make him pay the cleaning bill for your jacket?
Nah, I'll let that one slide. I do a lot of business with the guy. Plus, he's got one hell of a temper. One time we was at the track and some mick spilled a beer on his win ticket. Mike beat the shit out of him till he went blind in one eye. For a lousy ten bucks. You believe that shit?
Sounds like kind of a scumbag.
Hey, you just gotta know how to handle these people. And Mike's a pussycat compared to some of the guys I met since you shipped out. You'll see.
No to do Jo- Joe'ego jedziemy w takim razie. No dobra, i to będzie, i to będzie, i to będzie kolejny odcinek. E, parkujemy.
Hey, is there a safe place to park around here? I don't want to leave this thing out in the street.
Yeah, that's why you're parking your car next to mine in the garage. The streets are full of criminals these days.
Yeah, the neighborhood ain't what it used to be, huh?
Zaparkuj w garażu, E. Dobra, idziemy do mieszkania Joe'a i... Dawaj Joe, zapraszam. Idziemy do mieszkania Joe i... I na tym skończymy odcinek. Będzie autosave. Save my life. No tu? Luigi. To nie tu, to tu.
If you're hungry, there's some food in the refrigerator. You hungry, Vito?
No tam.
Take whatever you want from the fridge.
No dawaj, gdzie masz tą kuchnię? To jest kuchnia. Butelka browarka. Nie możesz używać tu broni. Spoko. Jakoś to będzie. Co tam mamy dobrego do jedzenia? Kanapka z szynką i serem. No, ubogo, no ale dobra, zjedzmy sobie. Walnij się na kanapę w kuchni, by się przespać. Dobra. Nara. To będzie odcinek trzeci. I do zobaczenia w rozdziale trzecim.